Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry The Walking Dead sezon drugi. Dzisiaj rozpoczynamy epizod trzeci, więc po prostu kliknę. Tło się nie zmieniło, także tam nie rozpoczynam. No, wczytuj się, wczytuj, tak, tak. Proszę. Oj, znowu mamy głos Lee. No dobra. A jeszcze Pete i Nick był, teraz oboje nie żyją. Największe zaskoczenie poprzedniego odcinka. No Bonnie, ty ponoć masz rodzinę. to, to właśnie. No jestem ciekawa, czy jakbym rzeczywiście miała broń palną, a nie białą, to czy mogłabym szczelić do tego szwendacza i go uratować. No ale tu poszło po prostu jak kostki domina to wszystko. Także no... spieprzyło się jeszcze bardziej. Epizod się nazywa w niebezpieczeństwie. O, motylek. Czy jest wiosna? Albo tak bardziej ja się zbliża. Znowu muszę muszę, se muszę sobie naszykować dłoń na klawiaturze. No, cześć, Sara. We're safer if we stick together. It's gonna be dark soon. Yeah, I know. But it's cool you came. I thought they were gonna tell my dad to go with me. Thanks. No, no, to you know. to ja jeszcze mogę jakby <laughs> Everything come out alright, girls? Troy, get them tied up. we Will do. Well, we're on our way. Probably 30 minutes out make sure everyone's prepped emotions might be running high carve her out if i find out you've been wasting fuel to keep that fucking heater going i'll make you walk back. nope froze my ass off just like you told me to it ain't polite to listen to other folks conversations has anyone ever taught you that where's your manners hmm-hmm yeah mom. Oj, nie chcesz mnie testować. Mówi mi, że nie miło jest podsłuchiwać. Nie miło jest kogoś brać w... gdzieś, gdzie on nie chce. To się nazywa porwanie. A ten drugi wymachuje. <grym> <grym> Co dobrze powiedziałam, że wymachuje, ale z czymś innym mi się skojarzyło? Sorry. <grym> Bronią. Cie. Ale wszyscy tego pożałują. A, i tak, epizod trzeci. W niebezpieczeństwie. Jestem ciekawa, czy to się bardziej odnosi do mnie, czy do nich. To było Sakai Ja jeszcze o tym ostatnio mówiłam, że no, przypomina mi postać z gry Ghost of Tsushima. Tsushima? Sushima nie wiem jak to się powinno do końca wymawiać sorry Woda mi się kończy, kurde.

no właśnie, frontaliście w nas coś, co do końca nie wiemy. Mogłaś nas uprzedzić, ale do... Właśnie. No idea what you're dealing with. Oh, he gave me a pretty good goddamn idea back at the lodge. And o I watch you sit around here and let that happen to the rest of us. <laughs> Jakby, się I'm z... help. oh sure Walter really appreciated your help. O, nie, ten... It's not fair. You're blaming him for the actions of a madman. I am pointing out that regardless of intent, there are <laughs> consequences. <laughs>

Dobra, ale jeśli będziecie walczyć między sobą, to to też niczemu nie pomoże. Tru. Jakby rozumiem, że chce się stąd wydostać, bo ja bym też chciała, ale trzeba. Ha, ha, y...

Without punch The son of a bitch I see. Then I'm going to take his gun and use it to shoot <coughs> the next son of a bitch I see. Just sit down. Shut up, doc. This ain't your call. Hey, just if something happens, just help out, okay? Don't, you know, get yourself hurt or nothing, but any help would be good. Hey, Clem look at me. You trust me, right? No if I'm cheating. Please, just just Ale tozby plan. They know him. What he's capable of. Yeah, okay. I trust you. Hope I'll... I'll do what I can. All right. It's okay to be a little scared, but we gotta do this. No, Piesio, right. Everybody... Kenny! Oh, Kenny, you're okay. No, to super plan. Okay? I think so. Oh, what hit me? It's probably for the best.

Znaczy, jakby tylko mówię, że mają dużo jedzenia, znaczy w sumie Klem mówi, a ja się z tym zgadzam. No tak, doktor, to cenna rzecz. Przemilczę to, bo bym musiała być bardzo niemiła. Czy ty nam dajesz radę i myślisz, że w ogóle co odkupisz swoje winy, że co, mam ci zaufać? a idź mi. Best get some rest. Cause there ain't gonna be much for you tomorrow. You're gonna be working hard. That's for you. Oh, Postarosha. Yeah, it would be. Fucking Bill. Keeps me out in the cold, but at least I'll be comfortable. Hey guys. Richie! I'm so sorry. I'm so sorry. What did they do to you? This could have been worse, trust me. I'm lucky to be alive. To dlaczego nie, nie był z wami? O super, zostawili go w tyle. Najlepsza grupa ever. Czyli w sumie amputacja ręki to była kara, czy ratunek życia? Bo wiecie, można to też rozumieć na sposób ten, że ugryzł go jakiś śwendacz. A właśnie chyba to powiedział, ale nie, znaczy w sensie powiedział, coś na temat jego ręki, ale nie jestem pewna, bo za dużo się skupiłam, żeby gadać samo do siebie. I ta grupa się bardzo kurczy szybko.

And that's Kenny. hey Hello. Who are you? This freaks you out. It's okay. freaks me out too sometimes. No, not <laughs> nice your Hey, where's Carlos? Bill's already got him looking at some folks. Oh, okay. Good. What about Pete? Dead. That. <laughs> he was always taking stupid risks. Can't say I'm surprised. Poor guy. Can you guys save it for the morning? Oh, dzień dobry, dobry wieczor Who's that? I don't know. I don't recognize the voice. No problem. Sorry about that. Okay. That's okay. He gets a dick when he's tired. But. Like I said, he saved my life, so I put up with that shit. Bill put him to work outside the wall with me. I'm so sorry. Stop with all the sorry. It was my choice said once you were all caught, he let me rejoin the group, so I'm glad you're here. I'm just joking. I know I mean he did say that, but I'm not happy about it. Who's she huh who the girl over there. So she's fucking weird. They found her sneaking around outside the camp, covered in guts and just like the grossest shit. It's probably best not to stay here. No, mondra, Jócha. <laughs> I know how it must yeah. Really Reggie. To, znaczy, w takim świecie to ja bym też była po prostu dziwna. dziwna. Jeśli, jeśli coś się wydaje głupie, ale działa, to wcale nie jest głupie i będę to po, po prostu powtarzać jakąś mantrę. Jeśli działało bycie po prostu ubrudzoną całą we krwi, w tak wszystkich innych po prostu narządach, byle żeby tylko przeżyć, to to nie jest wcale takie dziwne i głupie, jakby się mogło wydawać

Wygodniej? Sam sobie pracujesz na swój szacunek. Nie będę pracować na twój szacunek również. Wydostać nas do grupy czy na zewnątrz, bo tak jakby. O, ja jestem uparta, mnie nie przekonasz. The fact is, Bill had every reason to kill me when I helped you guys, but he didn't. Oburony jest takie wspaniały, umieszczny. Oburony dał mi drugą szansę, i wiem, że zrobił to samo dla ciebie. Reggie, nie chcę drugiej szansy. To, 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 ja też, nie, ja w ogóle nie chcę nawet pierwszej szansy. To jest. Twoja rodzina jest bezpieczniejsza tutaj. to, ale, ale oczywiście to na pewno, wiesz. Dlatego poprosił Alvina, żeby z nim pogadał. Pewnie jak mężczyzna z mężczyzną, na pięści. I co ty sobie wyobrażałeś? Że my tu przyjdziemy, bo super nam pomogłeś, to teraz my pomóżemy, W sensie to nawet nam nie pomogł. Jest, na pewno, na pewno jest, się boi, bo boi się o swoje życie. Ja to rozumiem, ale też jakby. coś, co możemy Jesteśmy w miejscu. Nie obchodzi mnie, czy Reggie będzie miał problemy. Będę jakby o swoje życie walczyła, a nie o jego. No dobrze, ale tutaj, tak jak mówiłam, odcinki będą trochę krótsze. Nie wiem, ile trwa ten odcinek, bo nie, nawet nie spojrzałam dobrze na, właśnie na ekran, także nie jestem pewna, ile on trwa, bo zanim zaczę zaczęłam gadać i rozpoczęłem odcinek, to minęło chyba 5-10 minut, dlatego teraz już nie wiem, mogę sobie podpatrzeć, ile ja już gadam. Ale woda mi się też kończy. Well. Także myślę, że to będzie odpowiedni moment, aby zakończyć ten odcinek. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. No i cześć!